Siemano, z tej strony Sneaker Majsster i to jest kanał o butach, modzie i streetwearze, a dzisiaj mam dla Was odcinek, w którym pokażę Wam najlepsze Jordany jedynki wysokie, jakie kiedykolwiek wyszły. To chyba najcięższe zadanie w świecie butów, jakie można sobie narzucić, ponieważ Jordanów jedynek w historii wyszło tak dużo, że ciężko je w ogóle spamiętać. Tyle opcji kolorystycznych, tyle różnych materiałów, sylwetek, różnych współprac. Było tego po prostu ogrom. Ja postanowiłem wybrać tutaj 10 najlepszych, które mi się najbardziej podobają i musicie o tym pamiętać, że to są oczywiście moje ulubione pary i Wy napiszcie mi w komentarzu, które byłyby wasze, jaką listę Wy byście stworzyli i jakie pary znalazłyby się na niej. Oczywiście proszę Was o danie subskrypcji, lajka i dzwoneczka. Jeżeli lubicie buty, to jest kanał dla Was i na pewno się nie zawiedziecie. A dodatkowo możecie mnie także zobaczyć na Instagramie, na TikToku, tam jeszcze więcej informacji na temat butów, streetwearu i mody. A jak mamy to za sobą, no to przejdźmy do naszej listy. Na samym początku muszę Wam powiedzieć, że kilka modeli, które są mega kultowe i większość z Was by je tutaj umieściło, tak jak na przykład Jordan 1 z Fragment, te pierwsze, to tutaj się nie znalazły. Przyczyną tego jest to, że czasami są to modele, które mi nie za bardzo się podobają, nie czaję ich fenomenu czasami, albo po prostu nie zmieściły się, ponieważ no te 10 tak mi się podoba, że raczej bym je nie zamienił na nic innego, chociaż ta lista mogłaby się zmieniać praktycznie non-stop i na okrągło. Jeżeli chodzi o 10. miejsce, będzie tutaj para, która jest zapomniana przez wiele osób. Jest to para, która była bardzo limitowana, a jej ceny tak ogromnie wyskoczyły po mistrzostwie NBA przez Raptors, że po prostu kosmos. Te buty na samym początku nie kosztowały zbyt dużo, ale w momencie, kiedy Kawhi Leonard wygrał dla Raptorsów mistrzostwo NBA, te Jordany jedynki poszły po prostu kosmicznie w górę. Jest to wydanie, które zostało specjalnie z takiego mistrzowskiego paku zrobione, gdzie także inni koszykarze mieli modele specjalnie dla nich stworzone, jak na przykład LeBron James, ale te srebrne Jordany jedynki dla Kawhi'a wyglądały po prostu genialnie. Mi mega podoba się ten Icy Sole jeszcze z ręką jego, z tym inicjałem. Po prostu wyglądało to magicznie, strasznie mi się podobały te buty. Kilka jeszcze elementów nawiązujących gdzieś tam właśnie do Kawhi'a. Po prostu jak je zobaczyłem, chciałem je strasznie mieć, ale nie było to praktycznie do zrobienia, jeżeli chodzi o nas tutaj, o Europę, i było je strasznie ciężko dostać. Jest to wydanie, które teraz już jest trochę zapomniane, mało kto o nim mówi, ale jednak u mnie w serduszku zostało na zawsze. Na 9. miejscu wydanie, które zrobiło ogromną furorę na całym świecie, które także na początku nie było jakoś specjalnie drogie, ludzie nie zachwycali się nim aż tak, ale po jakimś czasie po prostu oszaleli na jego punkcie. Są to Roty Rookie of the Year, Jordany jedynki w tej beżowej kolorystyce z czerwonymi elementami na języku.
Które po bardzo długim okresie czasu użytkowania tak czy siak wyglądało po prostu fenomenalnie. Miało bardzo dobrą jakość elementów użytych do tego wydania, było bardzo ładne, uniwersalne i mega dużo ludzi w nich mogło chodzić praktycznie we wszystkim i to były niesamowite po prostu plusy tego buta i każdy chciał je mieć. Teraz aktualnie też nie kosztują jakoś tam fenomenalnie dużo, ale dalej są uważane jako jedne z najlepszych Jordanów 1, jakie wyszły. Na ósmym miejscu mamy Jordany jedynki UNC, oryginalne wydanie z 85 roku, które są po prostu piękne i tutaj akurat mógłbym nie zrobić slash przez University Blue, który mam u siebie, ale największym problemem tych butów jest to, że ten materiał po prostu schodzi. Ten nubuk blaknie i nie wygląda totalnie tak, jak powinien wyglądać, nie wygląda tak ładnie jak na zdjęciach. Na zdjęciach po prostu te buty od razu wsadziłbym do top 10 mojego i strasznie je chciałem mieć. Udało mi się je kupić, ale cały czas jeszcze moje się trzymają, ale widzę, jak to wygląda u innych osób. UNC oryginalne nie mają tego problemu, są ze skóry i na nogach wyglądają superowo. Na siódmym miejscu mamy kolejny klasyczek, czyli Bredy, jedne z najpopularniejszych kolorystyk butów, jakie można wymyślić. Ostatnie lata po prostu stały pod znakiem kolorystyk Chicago i Bredów, ponieważ dostawaliśmy Bredy praktycznie w każdym wydaniu, w każdym, jakie było to możliwe i nic dziwnego, ponieważ jest to bardzo uniwersalna para butów, jest to bardzo uniwersalna kolorystyka, która pasuje prawie do wszystkiego. Dodatkowo nie brudzi się praktycznie w ogóle, ponieważ no tyle, ile tu jest czarnego koloru, no to trzeba przyznać, że nie trzeba ich jakoś tam specjalnie czyścić i utrzymywać, wiecie, jakoś specjalnie, żeby dobrze wyglądały. Pasują do wielu rzeczy, pomimo tego, że jest tutaj kolor czerwony i wydaje mi się, że jest to jedno z fajniejszych rozłożeń w ogóle kolorystycznych na bucie. Tak jak powinno być, nie zmieniałbym tutaj niczego i dlatego znajduje się tutaj na tej liście. Na szóstym miejscu mamy Jordan 1 z Union LA. Jedna z najgłośniejszych współprac w sumie Jordanów Brand, ponieważ od tego momentu zaczęła się ogromna współpraca Union LA razem z Jordan Brand, teraz już mieliśmy i w ogóle z Nike, teraz już mieliśmy tyle wydań razem z Union LA, że ciężko jest liczyć. Te Jordany jedynki to zapoczątkowały ze względu na to, że po prostu w momencie, kiedy wszyscy je zobaczyli, zakochali się w tych butach i ich ceny aktualnie są absurdalne. W Polsce dosyć dużo osób w sumie, które gdzieś tam kojarzę, je ma, z tego co pamiętam Dośka je ma u siebie w kolekcji także. Jest to jedna z najładniejszych par butów i co ciekawe, ten zabieg odcięcia góry buta od dołu sprawdził się po prostu fenomenalnie i jak popatrzymy na kolejne jakieś właśnie sposoby i kolejne wykonania butów w ten sposób, nie wygląda to aż tak dobrze jak tutaj i w sumie nie wiem, i co jest fenomenem tego, ponieważ za każdym razem, kiedy Jordan Brand próbowało zrobić ten zabieg, to w sumie no, nigdy to nie wyszło tak dobrze jak z Union LA.
Na piątym miejscu chyba moje najukochańsze buty, które wyszły we współpracy z filmem Spider-Verse, czyli Jordan 1 Spider-Many, które w momencie, kiedy wychodziły, no po prostu wszyscy za nimi szaleli. Ten Icy Sole w połączeniu z kropeczkami, które nawiązywały do filmu, z opakowaniem, który także idealnie pasował do samej postaci z bajki, filmu animowanego. Po prostu wszystko się tutaj idealnie zgrywało. Też pattern taki trochę sieci, który jest pociągnięty po całym bucie. No, wszystko wygląda w tym bucie fenomenalnie. Jego największą wadą jest to, że z czasem dosyć mocno niszczeje i nie wygląda aż tak ładnie, ponieważ Icy Sole zawsze, no niestety, blaknie, żółknieje i nie wygląda tak ładnie, jak to było na samym początku, ale dodatkowo te kropeczki się ścierają i trochę na samym końcu powstaje zwykły model Jordanów 1 Chicago, a jednak ten wydanie z Spider-Verse miało ten swój smaczek i dodatkowo wyglądało po prostu ekstra w filmie. Kiedy w filmie zobaczyliśmy, też wszyscy po prostu byli zajarani. Na czwartym miejscu mamy wydania Jordanów 1 razem z Off-White i mówię tutaj, jeżeli chodzi o mnie, tylko o białe i o wydanie Chicago, ponieważ te dwa wydania najbardziej mi się podobały. UNC nigdy nie podobało mi się aż tak bardzo, ponieważ te różne dziwne sznurówki, które były dodawane do tego wydania, te pomarańczowe elementy nie za bardzo mi się podobały, ale w Chicago i w tych białych na Europę, które były przeznaczone, wyglądało to po prostu fenomenalnie i w pewnym momencie te buty stały się, jakby nie było, takie epokowe. Były to buty, które nawiązywały centralnie do tego przedziału czasu, kiedy ubieraliśmy się w te wszystkie rzeczy z Off-White'a, kiedy były mega popularne joggersy i te wszystkie takie bluzy z X-em na tyle, po prostu każdy, kto nosił ten typ odzieży i kto siedział w streetwearze w tamtym etapie, no to praktycznie utożsamiał go właśnie z tymi butami i nic dziwnego, ponieważ wyglądają fenomenalnie i po latach tak czy siak prezentują się ładnie. Na trzecim miejscu według mnie chyba najlepsza kolaboracja, albo jedna z najlepszych, która wyszła kiedykolwiek. I tutaj trochę biłem się z myślami, jeżeli chodzi o miejsce drugie i trzecie, ponieważ jest to współpraca z Diorem. Jordany jedynki z Diorem wyglądają po prostu genialnie, przepięknie. Jest to coś, co nie myślałem, że można zrobić aż tak dobrze. Te buty idealnie odzwierciedlają klimat Diora i w połączeniu razem z tą sylwetką Jordanów 1 wyglądają na takie bardzo eleganckie, dostojne, luksusowe, ale jednak Jordany jedynki, które możemy ubrać na co dzień. Te buty wyglądają fenomenalnie, dodatkowo Icy Sole, oczywiście ten, który kocham, który wiadomo, że z czasem będzie żółknął, ale przy tych butach prezentuje się to po prostu genialnie i w sumie nie wiem, czy dało się to zrobić lepiej, ponieważ każda inna kolaboracja miała jakieś tam swoje mankamenty, a tutaj wygląda to po prostu perfekcyjnie.
A na drugim miejscu właśnie wydanie, z którym w sumie zastanawiałem się, czy to ma być drugie czy trzecie, ale postawiłem na bardziej uniwersalność, ponieważ Jordany 1 z Travisem Scottem to według mnie chyba najlepsza kolaboracja, jaka wyszła, ponieważ te buty pasują do wszystkiego. To po pierwsze. Pierwszy raz zobaczyliśmy ten odwrócony swoosh, jeżeli chodzi o współpracę z Travisem Scottem, bo to nie było pierwszy raz, kiedy Nike stosowało coś takiego. Pierwsze wydanie tak naprawdę Jordanów jedynek od Travisa Scotta, które zrobiło ogromną furorę w momencie, kiedy je zobaczyliśmy, wszyscy się na nie rzucili. I pamiętam, że ceny po prostu rosły z każdym dniem praktycznie ogromnie. I te Jordany jedynki nie dość, że są zrobione z dobrych materiałów, są mega uniwersalne, no to jeszcze dodawały ten plus, że są właśnie z Travisem, czyli z raperem, w którym w momencie, kiedy te buty wychodziły, był po prostu na topie. Nikt inny nie mógł podbić nawet trochę do Travisa. Teraz jednak trochę się to zmieniło. Travis już nie jest aż tak mega popularny, dalej jest, ale nie aż tak jak wtedy. No i to wszystko składa się na to, że ten but po prostu jest wyjątkowy i strasznie jestem zawiedziony, że nie udało mi się ich wtedy kupić i nie odkupiłem ich od kogoś, ponieważ miałem opcję kupna ich za nie jakieś kosmiczne pieniądze, a teraz po prostu jest to niemożliwe. I na pierwszym miejscu one, Jordany 1 z 85 roku Chicago. Najbardziej kultowa kolorystyka butów. Chyba w ogóle najpopularniejsze buty na całym świecie, które jak ktoś widzi, to od razu wie, z czym się wiążą. Są to pierwsze buty, które chyba wywołały aż tak ogromne emocje na świecie, ponieważ wszyscy, którzy kochali Michaela Jordana, od razu przenieśli te swoje fascynacje na jego buty. Wszyscy chcieli je mieć. Prawie za każdym razem, kiedy widzimy kolorystykę, która wychodzi podobna do Chicago Jordanów jedynek, która jest załóżmy z jakimiś zabiegami postarzania się, tak jak z Lost and Foundami, z jakimiś jumpmanami tutaj z tyłu, tak jak w niektórych wydaniach, które wychodziły w tym wieku, albo z jakimiś elementami, które powiedzmy jakoś się różnią, ale są kolorystyką Chicago, od razu widać ten hype, prawie każdy chce mieć te buty. Co ciekawe, nie jest to jakaś super uniwersalna kolorystyka, jednak połączenie białego z czerwonym nie pasuje do większości rzeczy, albo do wszystkich, ale jednak z jeansami, z czarnymi spodniami, z kargosami pasuje to po prostu wyśmienicie i są to buty, które według mnie są najpopularniejszymi butami na całym świecie. Wydaje mi się, że mało kto, komu pokazalibyśmy te buty, nie powiązałby w jakiś sposób faktów albo nie wiedziałby, o co w ogóle w nich chodzi. Wydaje mi się, że to jest ten model, który przewija się praktycznie na wszystkich tapetach, na wszystkich jakichś zdjęciach, jakichś plakatach i do tego występuje nawet w filmach. No dostał ten model w sumie swój własny film Air, który wyszedł w tym roku. Wiadomo, że to jest historia podpisania kontraktu z Michaelem Jordanem, ale też one tam miały swoją główną rolę. No i wydaje mi się, że po prostu są to chyba najlepsze buty, jakie kiedykolwiek wyszły. Także to jest numer 1, który wydaje mi się, że jest trochę nie do podważenia. Także dzięki Wam wielkie za tą listę, mam nadzieję, że Wam się podobało. W komentarzach czytam Wasze, jakie są Wasze typy i jak wygląda Wasza lista.
Dajcie mi znać w komentarzu także, jakie następne odcinki z Top 10 chcielibyście. Na pewno pojadę Jordanami, dwójkami, trójkami i czwórkami, ale może także zrobię lowy, ponieważ no high są tymi najpopularniejszymi, ale lowy jednak też są fajne i też wyglądają ładnie w wielu różnych kolorystykach i wydaje mi się, że też można zrobić z tego fajną topkę. Także dzięki wam wielkie za odcinek, do zobaczenia, cześć!